Poranek Wielkiej Soboty to wciąż czas ciszy. Kościół nie sprawuje liturgii. Modli się jedynie słowami psalmów, słowami porannej jutrzni, oczekując na spełnienie obietnic Boga, szukając nadziei w wydarzeniach, które miały miejsce poprzedniego dnia. Poranek Wielkiej Soboty dla nas to przede wszystkim zwyczaj poświęcenia pokarmów. Przynosimy do naszych świątyń, aby kapłan złożył na nich swoje błogosławieństwo, pokarmy, które mają być na naszych wielkanocnych stołach. Przynosimy przede wszystkim jajka. Jajko już w starożytności było symbolem nowego życia, symbolem nadziei. W czymś tak małym Bóg zawiera jako Stwórca tak potężną moc, że staje się źródłem życia. Przynosimy także wędliny. Chrystus nazywany jest barankiem, ofiarą, hostią. I dlatego to, co jest w naszych koszykach, ma symbolizować także udział w Jego ofierze. Według starożytnego zwyczaju baranek poświęcany w liturgii Izraela powinien być spożyty przez wszystkich. Dla nas Mesjasz staje się właśnie barankiem. Według słów Jana Chrzciciela, oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Przynosimy także sól. Sól, która ma chronić nas od zepsucia, ma dawać nam nadzieję przetrwania, wytrwania przy Bogu, przy Chrystusie. Przynosimy także świąteczne pieczywa, coś słodkiego, bo miłość Boga, trwanie przy Nim jest także naznaczone słodyczą. Nawet brzemię Chrystusa, Jego jarzmo jest słodkie.
Kapłan wypowiada słowa modlitwy, kreśli w powietrzu znak krzyża i kropi wodą święconą. To, co przynosimy do domów ze świątyń w sobotni poranek, będzie nam służyło jako dar, którymi będziemy się dzielić. Kiedy już usłyszymy radosną nowinę o zmartwychwstaniu Chrystusa, pierwszego dnia tygodnia o poranku, w niedzielę Zmartwychwstania.
Dobranoc, kwiecie różany, dobranoc, Jezu kochany, dobranoc. Dobranoc, kwiecie różany, dobranoc, Jezu kochany, dobranoc.